Witajcie w ostatnim odcinku ze mną. Cassidy wróci już w następnym odcinku. Tak. Spokojnie, nie płaczcie, nie smućcie się. Ja będę się pojawiać w co niektórym odcinku, ale bardzo rzadko. Julka coś chce powiedzieć?
Nic.
Mamy na obiad pulpety.
Yes!
<laughs> Właśnie.
Idę się opalać.
Ludzie, chodźcie ze mną. Dobra, Julii nie ma. Słuchajcie, Lajko, wiem, że to jest Lajko, wiecie, Boże, jak to się nazywa? Lajko Żebrak, ale Julka się wyprowadza, więc po tych odcinkach, gdzie ona będzie, dajcie pierdyliard łapek w górę. I mam nadzieję, że podoba wam się ta seria i Julka wyprowadza się do... Czekajcie, sprawdzę w GPS-ie. Wyprowadza się do Kwidzyna, to jest 3 godziny z mojego domu, więc rzadko się bardzo będziemy spotykać, może nawet tylko wakacje. Więc pierdyliard łapek w górę pod tym filmikiem, pod tamtym, pod tamtym, pod tamtym i pod tamtym. XDDD. Spoko, to ja już wracam do Julki. Chodźcie. Siema Jula, jesteśmy.
Siema. Siema.
Macie dać pierdyliard łapek w górę. I ja się z wami żegnam, papatki!
Pa, pa.